Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne ciasto murzynek z wiśniami. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania potrzebujemy jedną szklankę wiśni. Wiśnie mogą być mrożone, świeże lub może to być konfitura z wiśni. Ja dzisiaj użyję konfitury. Dwie szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, sześć jajek, najlepiej w temperaturze pokojowej, łyżeczka proszku do pieczenia oraz łyżeczka sody spożywczej, pół szklanki ciepłego mleka, trzy czwarte szklanki cukru, trzy czwarte szklanki oleju lub roztopionego masła oraz cztery duże łyżki kakao. Bierzemy dużą miskę, wbijamy do niej jajka, wsypujemy cukier i miksujemy przez kilka minut. Wlewamy olej lub masło, miksujemy, wlewamy mleko, miksujemy, przesiewamy mąkę, przesiewamy kakao oraz sodę z proszkiem do pieczenia. Mieszamy. Ciasto gotowe. Bierzemy formę wyłożoną papierem do pieczenia. Moja forma ma dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry i wlewamy do niej ciasto. I na górę wykładamy wiśnie. Jeśli będziecie używać wiśni mrożonych, najlepiej najpierw obtoczyć je jeszcze zamrożone w budyniu lub w skrobi ziemniaczanej.
I tak przygotowane ciasto murzynek z wiśniami wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na około trzydzieści pięć minut. Po trzydziestu minutach, po trzydziestu pięciu minutach sprawdzamy patyczkiem. Jeśli ciasto jest dobrze upieczone, patyczek będzie suchy. Ciasto gotowe. Pozostawiamy go do ostygnięcia. Na jeszcze ciepłe ciasto można zetrzeć kawałek ciemnej lub mlecznej czekolady. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.